Cześć, witam w drugim odcinku z Left 4 Dead. Wow, doczekaliśmy tej chwili.
Tak.
Po prostu tak.
Postacie te same zostają, kolory te same zostają. Mam nadzieję, że będzie więcej napisów tak ogólnie. Dobra, rozpoczynamy.
Mi się wydaje, że bardzo byś chciał nie robić tych napisów, ale... No.
Też mam takie wrażenie, że to jest dużo roboty, dużo ceregieli.
I mały profit.
Dobra, to co się tutaj będzie działo?
Nie mam zielonego pojęcia.
I tak.
<laughs> Rozumiem, czyli stabilnie.
Na pewno chodzenie i strzelanie, to jest pewne.
No tak. Przejdź z punktu A do punktu B i zabij wszystkie zombie po drodze. Koniec. Tak działa ta gra.
Po co więcej robić jakby?
O!
Nick, he's talking to me. Hey, can you lower the bridge?
Ah, shit. No! But if you can get to the other side, we can help you lower it.
Okej. Okay. Do szału.
Okay, explain something to me.
Ja idę.
How is an under the river tour scenic?
Rozumiem, że początek na same pistolety, spoko.
Ellis, I really think
Ja z mele idę, nie chcę mi się.
Ty, dobra, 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 czekaj, słom, słom. Lecimy z mele.
Grabbing a Molotov.
Kurwa.
No ja, ten deal jest gówniany.
Pierdol.
No wiem właśnie.
Hunter! Hunter!
Gdzie?
Gdzieś tu.
O!
O, na mnie pomógł skoczyć.
Ellis, come on, man.
O. Udało się Huntera z mele, nice. Adus, nie skacz mi przed celownik, bo ci mi przywalił.
Nie, to ty skaczesz mi przed celownik.
<laughs> Jestem prawie, że w miejscu to cię zeskoczyłeś.
Nieprawda. O, ta, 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 ta.
Żygałka.
Żgałko.
Going with the machine gun.
Strzelba czy Uzi? Dobra, znaczy Uzi.
Jo, butla z gazem.
Gdzie?
Let's try upstairs.
O, i jest kanister, nice.
O!
Biorę kanister, nie wiem po co, ale tak.
I to jeszcze długa butla z gazem.
Moja nowa butelka.
O, jest piła, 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 piła jest.
Piła, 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 piła.
Kto chce piłę?
Halo, piła.
Got a chainsaw.
Będzie content.
Nie wypychaj! O, mów. Okej.
Nice.
Okay. Nie strzelaj!
Dzięki, dzięki.
Uważaj! Strzelasz w samochód, który ma uruchomiony alarm. Jak jeszcze jeden strzał i to.
Don't shoot that car.
O nie, nie, tym razem nie włącz.
Nadchodzą.
Adus.
Adus.
Tylko na niego skoczyłem, dajcie spokój.
Co wynika mam strzelać? Co było ja? Dobra, do budynku i stąd będziemy się bronić, ty śmieciu.
Hey, let's search these rooms here.
No.
Jak to się otwiera?
Klikasz E.
Ammo se weźcie.
Ok.
Taka samochód. Chyba jeszcze raz mnie trafisz i obiecuję ci, walę w ciebie full serii ze snajperki.
Uważajcie, tu witchka jest chyba.
Witch, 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 witch.
Możemy ją
Strzelaj.
Nie wiem gdzie.
zabić.
No niby możemy.
Na środku.
Gotowi?
Czekaj, czekaj, no.
Strzelać. Strzelać. No i ładnie, po robocie.
Pięknie! Dobra, dalej, dalej, dalej.
Że uskoczy?
Joki.
Jockey!
No i ładnie.
JJ Jockey?
Pierwszy chapter przeszedł.
Dokładnie tak.
Podróżnicy.
Co, że już pierwszy? Tak szybko?
Aha. Dajcie mi leczyć.
Łatwa ta gra taka trochę.
Dokładnie tak.
<laughs>
Ech. Też.
Je, elegancko. Nie wiem, czy mi uwierzycie, ale mam 10 minut kontentu już.
Którego wytniesz.
Szkoda, szkoda, że nie 40.
<laughs>
Szkoda, że z niego wytniesz 7.
W sumie racja.
Nawiązanie do też poprzedniego odcinka.
Oni tego nie wiedzą, nie muszą wiedzieć.
A co za...
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy.
Plusem Digla jest to, że penetruje tych zombiaków.
Rozumiem, rozumiem.
Formy się przydaje, ale poza tym chyba nie wiem.
No szczerze, na taki etap, jaki teraz jesteśmy, się przydaje.
Dobra, panowie, do tego miejsca w
Cela.
Super.
odcinku było za mało żartów, trzeba coś zrobić.
Powiada, że mamy reaktywować kącik żartów na Kiriego?
Jeszcze nie wiedzą o tym.
Bez dotykania wody.
To?
A, super, to jest niewidzialna ściana.
Tank!
Malutka.
Gdzie?
Tank, tank, tank.
O miłej zabawy z tankiem.
Paliłem.
Wycofuj się, wycofuj.
Pal go.
Dobra, bratek, nie, no joke. Bratek jest palony.
Kurna! Zostawcie mnie! No.
Dobra, to jest bity szpadel.
Dobra, nice.
Adus, ulecz się.
Lecz się.
<laughs> Lecz się.
A to jest rękawica?
My chyba nie powinniśmy mu przeszkadzać.
Ja nie przeszkadzam, proszę wyjść.
No właśnie, właśnie.
Adus, uszanuj prywatność. Tak, uszanuj prywatność.
Właśnie. Jacgal, ty też. Co ty trzymasz? Stój, stój, chcę zobaczyć. Stój, stój.
Uhuhu. Poczekaj.
Pomocy, Splitter.
Gdzie ty jesteś?
Na dachu. O, dzięki.
No, proszę bardzo. Język przestrzelony.
No właśnie ja celowałem i nie trafiłem.
Pamiętajcie, strzelajcie w język.
Ja trafiłem za pierwszy.
W nawiązaniu do poprzedniego odcinka. Przydałoby się ammo, wam powiem.
No, ja mam jeszcze pełny magazynek.
No to ja z Digla polecę póki co.
O, a to daj.
Macie tutaj skara, bierzcie sobie.
Nie, ja mam lepszą broń.
Skarb ja nie biorę.
Mam wrażenie, że mało kontentu się dzieje, jakoś mało gadamy.
This is gonna be fun.
Dopiero tak.
Mało za mało.
Dosłownie słowa się nie ten... Nie, jeszcze nie przestaliśmy
A dobra.
O, no nie no, że pchałeś mnie, wiesz ty co?
mówić?
Nie, nie, nie. Jak mało gadam, dobra. A więc co myślicie o polityce?
Nie, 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 nie.
<laughs>
<laughs> To jest zły temat. Tutaj może się może to pominiemy, o tak.
Don't you dare.
Co to jest? A, paliwko.
Kurna!
Dzięki!
Dzięki!
Brawo!
Masz, padlem, kto to zrobił?
Zgadnij.
Nie wiem. Pewnie kebab.
<laughs>
Dobra, chodźcie się, szykujmy tu, bo będzie ten.
Nie.
Jacgal, chodź tu. 3.
Nie, jeszcze nie.
Nie?
Wiesz co, nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Ja chcę coś przetestować. To tak się da. Wiesz co, jak kebab chcę zrobić.
Nie, nie wiem, czekaj, o co chodzi?
O, nie da się, nie da się, jest blokada. Dobra, wszyscy gotowi.
Mam pytanie.
Tak.
Czekaj, czekaj.
Gotowi.
Rzucać pipe bombę? Rzucać pipe bombę?
Już za późno, no.
Ja rzucam do przodu pipe bomby, lecimy.
Ale że dołem?
Jo, fajne to takie. Tu będzie jakiś tank albo coś?
Rzucaj kolejną. Rzucaj kolejną przed nami. Mało zombiaków chodziło.
Ciekawe czemu.
Tu jest kolejna.
Biegnę do schronienia.
Chodźcie szybko.
Dobra, biegnę do schronienia.
Dobra, tu jest kolejna, więc szykujcie się.
Poczekaj. O.
Kebab kliknął od razu.
Brawo.
Dobra.
A ja bym Mołotowa dał do wody, to by się palił? Czy ta gra jest mądrzejsza?
You do that again, and I will bury you alive.
Nie wiem.
A, tu może za nami dam Mołotowika. Nie przejmuj się, chodź Adus, chodź Adus, nie przejmuj się tym.
Wiesz,
Dobra.
Spitter by zwymiotował.
Da się przejść.
Nie da się.
Da się, ja przyszedłem. Nie no, nie ma co strzelać, ja tu kijem się będę bawił tylko.
Nie, dobra. Lecimy przed siebie jeszcze.
To ja iść, ja na plecach będę stał.
Się miecz.
Dobra, dobra, dobra.
Leć się do przodu. Ja będę plecy nam bronił.
Wieczór. O, tu.
Kurna, coś nie jest tu.
Oj, oj.
Mołotowy miał zombiak i tabletki.
Kto normalny wpadł na pomysł, żeby podczas apokalipsy chodzić po ściekach?
Ja.
Na pewno nie my. Nie byliśmy tyle mądrzy, by to robić, naprawdę.
Dobra, wiesz co zrobię? A nie da. A ja... Ktoś mi mołotowa zarąbał. Czy się...
No, tutaj można rzucić, tutaj trzeba byłoby rzucić tego mołotowa, bo on nas goni.
Wciąga mnie, wciąga mnie, wciąga mnie! Pomocy na górę. Ło, pięknie. To już jest koniec.
Może apteczka, a wie, a strzał jeszcze
No i koniec.
Tak, no to koniec.
jest koniec?
Ale że
Ale że tak bez
<laughs>
znowu bez zginięcia?
ostrzeżenia.
Chłopaki, co się dzieje?
No.
No, ja tylko musisz się wywalić, za mało kontentu będzie.
Nie.
Też tak nudało będzie. No i dobrze.
No, chociaż jedna osoba musi się raz wywalić, wiesz, żeby był content.
You seem like a good guy.
F1.
F2, F2, F2!
F2, F2?
F1, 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 F1,
I will.
F2.
F1, please, F1.
F1, F1, F1.
O, wiecie, że...
<laughs> No i mamy content.
Mamy content.
Ale nie, nie, ale miał...
Witamy, content wrócił.
Ja chciałem zrobić content, chodź, a Jacgal pode mnie podejść.
O, katany.
Jaki content?
Au.
Au!
Dobra, ja to się walił, podnosimy go, podnosimy go.
Dobra, już. Dobra, już podnosimy go, dobra, ja go uleczę, ja go uleczę.
No i dobra. No i jest kontencik.
Będę dobrym teammate'em.
Hey.
Ja
Będę dobrym.
No i ktoś się wywalił w końcu, no.
też, no jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, nie, jeszcze raz, jeszcze raz.
Nie, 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 nie,
<laughs> No nie!
Git.
nie wywalaj. Nie wywalaj go już.
No nie!
<laughs>
No nie.
Dobra, nie znęcajmy się na nim, dobra,
No i teraz jest content.
No i teraz jak padnę, to umieram, dzięki.
wszyscy.
<laughs> Nie.
Nieprawda.
No panowie, będziemy dalej świrować, czy idziemy?
To i to.
Bratek mnie nie może trafić.
O! Czy to jest, co my
Czy to jest to?
O,
kochamy?
Czy to jest to, co my
Tak.
to jest to, co my
przewodziliśmy na
Co jest
kochamy.
początku kilka razy?
to?
Tak, bardzo dobrze zrobiliśmy, włączyłem zaawansowany Nakiri.
Jacgal, mam zrobić to, co mam zrobić, czy nie?
Nie, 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 bo mnie zbanują na YouTubie.
Hey, car guys,
Robimy
Próbuj.
we have a bridge.
Ej, dobra, Kebab, robimy demonetyzację, czy nie?
Nie.
No, co mam robić? Powiedz.
Dobra, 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 ocenzuruję się, ocenzuruję się.
Nie, nie, mam robić demonetyzację?
Oczywiście. Musiał.
Co?
Brawo.
No spójrz na grafiki.
On nie widzi, on ma wyłączone.
Ja nie mam... Dobrze, poczekaj. Trzeba trochę kontentu zrobić i jeszcze to włączę.
Escape, gra wieloosobowa.
Czekaj, czekaj. Gra wielo... Opcje.
Wyłącz spray na nie.
Gra wieloosobowa, wyłącz spraye na nie.
I teraz patrz na to.
Gotowe. No.
Widzisz to? No widzisz. Dobra, on zacenzurował to, a nie jednak nie.
Jak to się włączyła? Gra wieloosobowa, włącz spraye, tak.
<laughs>
Dobra, hello.
No i git. No i lecimy.
Anyway.
Dobra, to się wypije.
Widać, że Nakiri ma chrapkę.
No messing around. Let's get these cans.
Super, dziękuję.
<laughs>
Trzeba
Nie
Wiesz,
robić content.
ma za co.
ile mi zajmie do ocenzurowania tego w CapCucie?
Na spokojnie.
Nie ma za co.
Tego widownia się przez to podskoczy, nie przejmuj się.
Wiesz, animce.
No, polemizowałbym.
Ludzie lubią anime.
<laughs>
Dobra, trzymamy się razem, robimy tak jak wcześniej, chodźcie do mnie. Czekam na środku ulicy.
No.
Dobrze, nie.
Dobra, ruszujemy, chodź, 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 chodź.
Po to ostatnie. Dobra, wiesz co, oni się trzymają, nie, wy się trzymajcie razem, ja za Adusem.
Właśnie, w parami, jak
Dobrze,
Wiesz co.
poprzednio.
Jacgal, tym razem zbieramy paliwo, jak powinno być, a nie ostatnim razem.
No to dawaj na górę.
Bo jak na jednego się z was rzuci albo zostanie powalony, to będzie problem go odzyskać.
Nie wejść.
No.
Już ci pomagam, Adus, już ci Boomer, uważaj i Spitter.
Chodź tutaj na...
Rzuć kanistry tutaj blisko i wyrąbane
Okej. Okay. Charger.
Nie żyje.
Ładowara. Nie charger.
Sorry, misclick.
Nauczy.
Może być i ładowara.
Misfit słowo.
Chodź, Jacgal.
Daj Jacgalowi adrenalinkę, żeby miał na wszelki wypadek. Chodź, chodź Adus.
Trzymaj go. Jak ja mu to da?
Dawaj,
Dobra, dobra, widzę.
Prawie.
klikasz.
Klikasz, bierzesz adrenalin i klikasz w prawo.
To było najmądrzejsze,
A, du.
O, w końcu właśnie, bo się ruszałeś.
co mogłem zrobić.
Wiesz, ruszałeś się, ja myślałem jakieś owsiki i nie miałem jak się trafić.
A. Użyj
Fajnie, fajnie, że ja ze mną idzie, no nie? No, fajnie.
stój tu, stój tu, stój tu, stój tu. Użyj tabletek w międzyczasie, bo ja pójdę i ci rzucę na drugi.
Tabletek. Dobra.
No.
Rzucaj.
Lecimy horda, broimy się. Chodźmy obok tych generatora, żeby się bronić.
Idziemy właśnie. Tam mamy jeszcze pomoc od tamtych, więc no.
O kurwa.
No, rzućmy w kąt, tak jak wcześniej. Kąt, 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 nie tutaj, żebyśmy nie musieli strzelać.
Ta za tobą.
Mam jedną apteczkę darmową jak coś.
Tutaj.
No prawie trafiłem mi z klikiem.
Właśnie dlatego rzucajmy w kąt. Boomer na mnie zwymiotował w pomocy. Jakiejś rzeczy.
Czemu tak ziemia...
Smoker, smoker, smoker.
O nie, ta tank jest.
Tak jest? Gdzie jest?
No tak.
Faktycznie.
Gdzie?
Tam.
O!
Adus, tylko tym razem nie w benzynkę.
Nie żyje. No i gdzie jest?
Nieprawda, wtedy był Hunter.
Ja mogę zrobić content.
No właśnie, bo może trochę przedłużyć, dalej.
Nie, nie rób kontentu. Czy to już jest ostatni chapter?
Healing.
No.
Jejku, za krótko.
Czekaj, czy tutaj są tylko 3 chaptery? Czy ja dobrze rozumiem?
Tak.
Pomocy, ten śmieć mnie. Dzięki.
Pomocy, Adus. Leżę.
It's a miracle you lasted this long.
Nikogo nie ma? Na plecach nie ma.
Let's get you on your feet.
Masz, Adus, lecimy.
Zgarniaj.
Jockey, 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 jockey.
Wciąga mnie ten.
Jockey, rzucił się na mnie jockey.
A na mnie ta.
Dobra, leć ci pomóc.
Leć nam pomóc.
Lecę.
Nie, ja leżę.
A, bo ona mnie cały czas gryzie, pomimo że ten. A to umrę.
Nie widzę, gdzie jesteście.
Tak, tak.
Nie widzę, gdzie jesteście.
Nie, Jacgal za tobą! Dobra, uratował mnie Jacgal. Podnieś, bo ja mam mało tego.
Jak Jacgal? O czym do mnie teraz No.
Jacgal miał przecież defibrylator.
A no to kebab mnie uratował.
Ale... No. No Jacgal w ogóle nie wiem, jak się do was dostać, on jest lepszy.
Bierzcie te kanistry, my was obronimy.
Ostatnio.
Biorę.
Lecie, lecie, lecie. My z Jacgalem będziemy was bronić. Ja zaraz padnę, więc muszę lecieć tam.
Oj, oj!
Do tych tunelów.
Nakiri.
Bierz ktoś to paliwo.
O nie, tank.
No, tak.
O nie, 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 nie.
Tank?
Ale lutę dostałem kolejną. Tylko nie tu nie strzelaj.
Utknąłem w windzie.
Ja też.
Brawo, serio.
<laughs> Clash.
Oj, umierł. Dwa tanki! Dwa tanki!
Dobra.
Że jak dwa.
Dwa tanki!
O! Kebab szybko podnoś.
Dwa tanki.
Thanks, Ro.
Idzie na mnie tyłem nawet.
Mono.
No, no. Jejku. A umrę.
Broń.
Padł.
Umrę, o umarł.
Leży.
Idę po kebaba.
Osłaniajcie mnie.
Postaram się.
Dzięki.
Get some revenge.
No panowie, niezła akcja.
A, no bo ja dzięki.
Wiesz co, trzeba zrobić tak, żeby nam dropnęli te rzeczy. Chodźcie, rzućcie.
Co ja się uleczę?
Dziękuję za apteczkę. Kto potrzebuje leczenia?
Dropnijcie, halo.
Adus, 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 ja cię uleczę. Oni dropnęli mi apteczkę.
Dobra.
Broń.
Potrzebujemy jeszcze czterech kanistrów. Ja pójdę sobie po jeden. Nie, to są dwa przy mnie. O nie, dobra. Językiem mnie pociągnął. Chodź za mną, Jacgal.
Idźcie. Charger.
O, dobra.
We got goo!
Dobra.
Trzymasz się, Jacgal. Chodź za mną, no gdzie ty idziesz?
Nie, gdzie jesteś? Na razie jedyne co widzę, to krew dookoła całego ekranu.
No to otwórz oczy, no.
Lećcie, ja tutaj będę próbował bronić. Dropnięcie. Horda kolejna.
O, leki ja sobie wezmę.
Dobra.
O, Adus, Adus, Adus.
Pills.
Co? O, chłopie. Nieźle się bijecie.
Nieźle, zabiłem ci go, ale ja umieram teraz, bo Hunter mnie gryzie.
Chłopie jest...
No i...
Nie, jeszcze nie twój koniec.
Nakiri musisz też coś zrobić teraz.
A mnie ktoś uratował.
Nie gadaj, że...
Adus, chyba ty mnie uratowałeś.
Leżycie serio, a ja... No.
Nie, Joker.
A ty czekasz, a oni dają ci apteczkę.
Nie, ja po prostu... No, dokładnie. Już idę do was.
Masz, zastrzel go, zastrzel go, Jacgal, zastrzel go. On nie może mnie zabić.
No to panowie, no kontencik, kontencik.
Dobra.
Plecy masz. Nie, to ja mam.
Nie.
Kontendzik.
Już się podnoszę, Adus.
Jeszcze tank. Jeszcze tank i umarłem.
Chyba tank.
Nie strzelaj tutaj.
Tank?
O!
Tank jest.
Tank? Dobrze słyszę?
Tank, tak.
Jest oblane żółcią.
Co? A mnie splitter wbije.
No, to GG. Czemu strzelam do kanistra, jeśli nie chcę podpalić?
Ty widzisz to combo?
Tak to byśmy już mieli.
Ty widzisz to combo?
Aha, i to jest oszukane. Strzelam do kanistru i nie wybuch.
Ty widzisz to combo?
Tak. Ja sam Jacgal, jak tam się wykrwawia?
Boomer, żygająca i ta z jęzorem.
No
<laughs> Czy on siebie tym samochodem? Stało się zaawansowany, co nie?
Kocetnik był, teraz no, możemy wrócić.
i F2, no i lecimy dalej na zaawansowanym.
<laughs>
Niech będzie content.
On a bridge.
No, bo...
Czekajcie, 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 czekajcie.
Misklik.
Ja cię, Adus, ja cię uderzę.
Misklik, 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 misklik.
Francis? Him? Are you kidding? Really?
Oj, amunicja mi się skończyła.
Yeah, I am.
Dobra, trudno, Adusa nie podnosimy, niech umiera.
Jak tam się leży może?
Eee! <laughs>
Hey, over here!
Mogę zrobić śmieszne?
Nie, nie możesz.
Nie stój go, zostaw. No właśnie chciałem.
<laughs> Co się dzieje?
Nie dawaj, nie góra, dół na podłodze. Tak. Jo. Dobra, dość, nie zabijajmy go. Aha.
I have no idea why.
Boomer puke.
Opatrzcie itemki.
Brawo, brawo, brawo.
Ale zrozum to on ma defibrylator. I teraz masz prawie full HP. Widzisz?
Shocking me!
Lecimy dalej.
Stand still, or I'm gonna mess this up.
To bez apteki. Czekajcie, to polecę jeszcze po aptekę, bo była jedna.
A ja wezmę sobie amunicję.
Right, now I'm back.
No a nie, tu amunicja do odnowienia na dole. Na spokojnie.
A właśnie, to jest jeszcze twoje.
Grabbing the assault rifle.
Czekaj, Adus, bo to twoje.
Czemu te graffiti tu zostały?
Stój.
Bile incoming!
Stój, trzymaj, bo to twoje.
Już chowam te graffiti.
Masz, trzymaj, bo to było twoje, wiesz? Chyba cię nie trafiłem, no.
Adus, schowałem te graffiti specjalnie dla siebie.
<laughs> Dzięki.
No dawaj, dawaj.
Bo tu widzę, że jest ciężko.
Nie da się, kebab. Nie da, kebab,
A
I
nie da się tak.
teraz? Aha, i mnie steleportowało, jakie gówno.
guess they'll help, right?
No właśnie, to tak działa.
Nie, że ściana odbija, no.
Ale odpycha fajny.
No nie, że tak, no logiczne, no, jak w prawdziwym życiu.
No logiczne, jak w prawdziwym życiu.
Idziemy po ten najda, ale szykanicznej.
Sam się lecz.
Adus, Adus, chodź, idziemy.
To czekaj na mnie, czekaj na mnie.
Can you stop shooting me?
Chodź, Adus. Idziemy po ten najda, ale szedł Charger.
Widzę.
Ale idiota, no lecimy dalej.
Z E Y. Fajne imię.
Zoe.
Nie wiem, miałem 3 z biologii.
Ja z geografii 5.
Brawo.
Nieźle.
Dlatego taki dobry jestem.
A show won mi z drogi.
Naprawdę da się paliwem takim dawać lepiej? O, nie wiedziałem.
Ale już jest śmieszny po prostu, że to.
Wszystkim się da.
Czy to
O, Hunter mnie ubił.
Naprawdę? Mogę go zdjąć.
Nie żyje aktualnie.
Mogę.
I wszyscy mnie tu biją. I se umieram, umarłem. Dzięki, dzięki. O, smaczny kebab.
Chyba kebab umarł. A, Adus zabił kebaba.
Jak zabiłem
Mhm.
Dzięki.
kebaba?
Spaliłeś mnie.
Nie rzuciłem w ciebie mołotowa.
Wróciłeś.
Nie miałem nawet mołotowa, halo.
Może kanister leżał obok niego i go wysadziłem.
Że ojciec mnie zabił. O, no właśnie, wysadziłeś mu kanister.
A, no tak. Teraz będzie fajny montaż, będę mógł wstawić przybliżenie na ciebie, że no,
Przestań.
Tak?
sprawdzenie tak. Czemu Jacgal się wywalił? Halo!
Mówiłem 5 razy, że mnie powieszono.
To
Nic nie mówił, nic nie
Nie mówiłem, nie mówiłem.
nic nie mówił, nic nie
Nic nie
mówił, musisz
mówił.
Nic nie
głośniej.
mówiłem.
słychać było, bo kurna cały czas gadacie.
No, szukam defibrylator.
Biorę kanistry.
Oho.
Dwa smokery, pomocy.
Na chwilę możesz pomóc.
Dwa smokery, pomocy.
Stay together!
Bity jestem.
Widzę.
Widzę, że jesteś...
No nie, ty, Nakiri. Ty jesteś bita jak różna osoba w pewnym memie.
Jakim cudem? Jakim... <laughs>
A! Miałeś katanę, mogłeś wyjeść i zrobić jedno machnięcie i połowa leżała. Ta katana działa.
Dobra, niech jedna osoba bierze defibrylator.
I think someone has a crush on that awesome biker dude.
Na wszelki wypadek, co nie? Nie, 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 Jacgal, ty nie możesz brać defibrylatora, bo ty się wywalasz jako pierwszy.
<laughs>
Pierwszy się wywalił kebab.
No ale co ty? Ale zobacz. Nie, wywali się i sam siebie wskrzesi.
Nie.
Jacgal
Tak, tak.
Nie, nie.
Klasik.
To tak działa, to tak działa.
Najpierw zabiliście Adusa specjalnie tutaj, potem zabił się, Adus zabił kebaba jakoś tam, nie wiem,
Tak, to tak działa.
Never really thought about it, but yeah, I hate things.
a dopiero potem ja umarłem.
Dobra, nie przeżywaj, bo będę musiał to wycinać.
I hate that bridge.
Nie płacz.
Nie, tylko stwierdziłem.
No messing around.
Właśnie, nie płacz.
Nie.
Mur.
These cans.
Mama kupi kredki.
Proszę, nie wywalcie się za zero. Takie...
Nie wywaliłem się za zero.
Tymczasem ja, Jacgal, ja się wywaliłem,
Też Jacgal.
Nie wywalcie się za zero, ty.
poszukując ja się wywaliłem, poszukując aptek, defibrylatorów. Więc ja chciałem wam pomóc.
Dobra, Nakir, chodź po kanistry. Jacgal, ty nie, ty nie.
Jacgal, idź ode mnie, won ode mnie, ja cię nie chcę z tobą chodzić.
A.
Nie chcę z tobą chodzić, każda dziewczyna do mnie.
Dobra, lecimy, lecimy.
Lecimy, lecimy.
Odpychaj ich po prostu, mi wyrąbane.
Właśnie robię to.
Ładuję paliwo.
Nie, oni to... Jacgal, nie, nie ładuj paliwa.
Żartuję sobie.
Dobra, idziemy po ten najdalszy kanister. A nie, kebab. On nam podrzuca je, więc dobrze.
Dobra. Dobra, dobra.
No, bo ja podrzucam tak częściowo.
Kebab mądry, kebab dobrze robi.
No. Tak, dobrze robi. Nie wiem, ma autyzm.
Nakiri, nie wyzywaj go, bo będę musiał to powycinać, żeby nie było aż tak źle.
No właśnie, przecież kochamy, wszystko jest ładne.
Trudno. Tak, tak.
Oczywiście no homo, ale no.
Jesteśmy tolerancyjni, halo. Słuchaj, ja, kebab.
Nie.
Pomocy, to. Zjeżdżarem, za autobusem.
Czyli mówisz, że korzystasz
Dzięki.
z opcji miłość do ojczyzny i twojego
Dzięki.
Tank, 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 tank,
mężczyzny, to? Gdzie?
Nie,
Gdzie?
tank. Chodź,
nie.
Gdzie?
Adus, chodź, Adus, chodź.
Gdzie? Gdzie?
Chodź, Adus, bierzemy te kanistry i spierdamy. Tank jest za nami.
Rzuć mnie, rzuć mnie, rzuć mnie.
Bierz...
Rzuć mnie, Adus.
Nie, my lecimy.
No.
Wy tu pilnuj tanka. Bo my lecimy od razu odłożyć
No właśnie.
<laughs> Będę pilnował.
pół. Mogę ci smycz pożyczyć.
No spokojnie.
Ile my już tych kanistrów mamy?
Idę z nos...
Jeszcze trochę.
Kilka.
Da się to zrobić? O, da się.
Ale...
Co ty chcesz zrobić?
Ale się zmarnowało.
No, utknąłem kanister jeden. Utknąłem jeden kanister przypadkowo. Anyway, idziemy dalej. Oni
Nie no,
O, to był
się tam bawią z
Jacka, ładnie.
głupi pomysł, to był głupi pomysł!
Nie!
Naprawdę? A co sobie pomyślałeś?
No!
Ja nie wiem, jakby, co ty sobie tego Jacka pomyślałeś, że będziesz maszerował z kataną na tanka?
No nie, no chłopaki.
No co ty sobie pomyślałeś? On mnie tego nic nie może.
Hunter, Hunter, Hunter!
No i widzisz, zabiłem
Super.
Dobra, pomyśl.
Broń nas.
go, S. Trochę mi naboi zeszło, ale ubiłem całego tankusia.
Dobra.
Masz Adus tabletki. Chodź.
No.
Użyj sobie. Użyj sobie i lecimy.
Śmie...
Tak, chodź.
Jezus Maria, czemu wszystko...
Szybko lecimy.
No dlaczego tu jest wszystko tak... Dobra, i biegnę.
Horda odpycha i lecimy.
Ostatnie 2T. No weźcie, nie umrzycie teraz. Zabiłem sam jednego całego tanka, więc no.
Nie, nie
Brawo kebab, brawo kebab.
Dokładnie tak, brawo kebab, dziękuję, dziękuję. Bo ja oczywiście musiał na niego zraszować z kataną.
Hunter. Dobra, wiesz co?
Dobra, ostatnie dwa.
Kto? Kebab biega tam sam, trzeba mu szybko pomóc.
Tak.
Na minusie 3. Tak.
Wy się tam leczcie.
O, mam defibrylator.
No.
Git. Jakby ktoś się wywalił. Pod koniec jeszcze się zabić jest albo go podnieść.
Pomóż mi, pomóż mi, no kurde. Nie, wytrzymam. Wytrzymam, dobra.
A, silny. O kurde, boomer na mnie się zżygał.
Skilisiu.
Kurde. To niefortunnie, o, umarłem, bo Hunter jeszcze.
No nie. No nie.
Nie umarłeś, pomogę ci, pomogę ci.
Dobra, dobra, dobra.
Widać, że teammate.
Lecimy.
Real teammate.
Lecimy, lecimy. Ty ich bij.
Oho, umrę, umrę.
Lecimy, lecimy, lecimy.
Ostatni?
Ostatni kanister. Ja jestem ostatni kanister chyba.
Zaczyna się ładować?
Tak, ostatni.
Zaczynam ładować.
Nie, nie ładuj.
Nie ładuj jeszcze.
Nie, jeszcze nie.
Załadujesz kanister, to ja w ciebie załaduję cały magazynek.
<laughs> Umowa stoi.
<laughs> Umowa stoi.
Chyba chodź do mnie, ja ci uleczę. Mam tutaj jeszcze dwie apteczki pełne.
Ja się wziąłem, wiesz?
Mam dwie apteczki pełne.
Biorę jedną.
Więc się nie wiem.
Pomocy, Jockey, Nakirium jest już obok. Brawo.
Nie ma za co. Podrzucajcie mi kanistry, a ja będę ładował i bronić mnie. Dobra?
Dobra.
Peter gdzieś jest.
Tym razem nie umrzemy wszyscy.
W broni białej, jak to pewien człowiek powiedział.
Tak. Broń biała. Chyba tank.
<laughs> A więc nie strzelaj.
Chyba tank. Uciekajcie od kanistrów, tank.
Dobra, nie, nie, na spokojnie, ja go zabiorę. O, jeszcze tak, to nieważne.
Jeszcze Charger.
Ja go mogę zabrać, no nie?
On mnie goni.
To my ładujmy w niego magazynek.
Bijcie go. Tak, na spokojnie.
Nieźle, żem poleciał 102 metry,
I
Nie ma go.
jadę, małysz.
No i kontynuujemy. Ja ładuję dalej.
to tank.
A dwa tanki.
Ładnie, ładnie.
Daj mi powlewać trochę.
O, Jacka się wywalił, czemu nie mówisz nic?
Mówię, kurna, drugi tank jest.
Nic nie mówisz, no.
Nie nic nie mówisz!
30. No i umarł.
No i jeszcze umarł.
A czekaj, tu leży defibrylator.
Mam.
Git.
Tak.
Wlewać.
Poczekajcie.
Gdzie jest defibrylator?
Już go podnoszę.
Wypadł ze mnie tu.
Wlewać.
Nie ma.
Nie, no bo on tak, bo on podniósł, nie, ja też nie mam go.
Dobra, ładujemy.
Wlewać.
Jest drugi.
Jedna osoba niech wlewa, żeby nie było zatoru. Niech reszta broni. Ja wlewam.
Nie. Dobra, to trzymaj.
Ja wlewam.
Dobra. Hordo będzie.
Masz trzy ostatnie.
Ostatni kanister. Właśnie dlatego o to mi chodzi, brońcie, żeby nie było problemów.
Próbuję. Z całych sił.
Charger!
Ostatni kanister, dawaj.
Lecimy.
Pięknie.
Most się opuszcza.
Właśnie, most. Biegnij, kebab, chodź, biegnij.
Rzucam to. Rzucam rzut boomera i wyrąbane.
Dobra, raszować.
Imagine teraz tank.
Ale horda kleje.
Ja biję teraz zgadania.
Imagine teraz tank z nami.
Widzisz, to żółć się przydała.
Aha, nieźle, most prankuje.
Właśnie. Biegnąć.
Niezły Marcin Dubiel.
Ach, uratowałem. To nie tak, że kebab.
No nie, ja się uratowałem.
Dobra.
Bye, Rochelle. Bye, Coach.
Wow, udało się.
Szybko jakoś nam to zeszło.
No, krótka kampania to akurat była.
No to co, jeszcze jedna, nie?
Oczywiście.
Czekaj, ja mam w tej chwili 47 minut nagrania.
Jeden odcinek, jedna kampania, pamiętajmy.
No właśnie.
No to żegnamy, do widzenia, elo, elo, miło było, cześć, cześć.
No to niestety.
A, widzisz, zaawansowany poziom.
Właśnie. Łatwiutko.
Liczba restartów
Zastrzyki adrenaliny. Najwięcej adrenaliny potrzebowałem.
O.
Ja to z broni wręcz wszystkich.
Ej, myszka mi się
Zabity w walce wręcz.
Nieźle, jasne,
A.
Nie?
nieźle.
Najmniej ognia przyjacielskiego, Jacgal. Tymczasem ja i kebab.
<laughs>
Tak, kebab. My coś mamy ze sobą wspólnego, co nie? Lubimy znęcać się nad nami przyjaciółmi.
No, widzisz, aha. Zombiaków, smutno.
Tylko 1000 zombie? Nie, mało coś.
No bo szybko, to krótka kampania. No, ten problem.
No wywaliliśmy się w sumie tylko dwa razy, więc no.
No,
To nie tak,
<laughs>
elo.
że ja Adusa zabiłem sam z siebie, co nie tak full od zera do setki.
<laughs>
Tego nie było, to jest scena wycięta.
Tak.
Tak, wyciąłem to. Nie, zostaw to, jak ciebie morduję, bo to jest z Relasanu. Przyda się.
Okej. Tak, się kurde.
Jeszcze demonstracja ci będziesz miał.
Ja sobie to zapamiętam. Ja sobie to zapamiętam.
Tak, też cię kocham, anyway.
Jak się kurwa wydam.
Pamiętajcie, żeby subskrybować, lajkować i komentować.
Anyway.
I pamiętajcie, jebać Jacgala.
Dobra, kończymy to. Siema, dzięki za odcinek.
Dobra, żegnamy.